Dzień dobry. Także doszliśmy do kontraktu 50-50. Szansa na zwrot jest, jeśli trafi nam się w minima, na cały kontrakt poszło złoty 2,50, 3,50, 5, te są po 25, czyli 4, złoty 25, 5, 6,50. Jeśli poleci item warty więcej niż 6,50, to jesteśmy na plus. I z tego co patrzyłem, to M4 Nitro w minimalce będzie się zwróci i AWP Skóra Węża w minimalce się zwróci. Jeśli poleci coś innego, to raczej jesteśmy w dupie. Także zobaczmy. Jakiś Negev. Zobaczmy. Co to za Negev w takim razie? Jest to Negev. No niestety jest on z kolekcji skrzynkowej, czyli no nie siadło nam niestety kolekcja map. Teraz zobacz, więc raczej jesteśmy w plecy. A teraz zobaczymy jego cenę. 2,30 kosztuje. Skrzydlica z kolekcji Klacz. No niestety jesteśmy, no po sprzedaży będzie z dwójka. Poszło 6,50, jesteśmy niestety czwórkę do tyłu. Bardzo mi przykro, ale dziękuję za pomoc w projekcie. Miłego dnia.